4. Ogień. Teraz zasadniczo oczyszczamy tę linię drzew, strzelając od 2 do 4 pocisków naraz. Poznaj Runę, dowódczynię jednostki artylerii przeciwlotniczej. Tak, to kobieta dowodząca misjami bojowymi na froncie. Jej praca? Daleka od łatwej. Runa obsługuje działko przeciwlotnicze S-60, 57 mm armatę, która jest o dekady starsza od niej i wymaga ciągłej konserwacji. Te działa zostały wyciągnięte z magazynów w 2022 roku z powodu niedoboru artylerii w armii ukraińskiej. Mając maksymalny zasięg zaledwie 5 km, Runa i jej załoga muszą podjeżdżać tym pięciotonowym kolosem niebezpiecznie blisko pozycji wroga, często wprost na jego linię wzroku. Jej determinacja i odporność? Absolutnie inspirujące. Obecnie w siłach zbrojnych Ukrainy służy ponad 68 tysięcy kobiet. To więcej niż całkowita liczebność wojsk lądowych Niemiec. Ponad 5 tysięcy kobiet bierze bezpośredni udział w misjach bojowych na froncie. Dziś odkryjemy, dlaczego Ukrainki wybierają wojsko, jak trudne jest bycie kobietą żołnierzem w czasie wojny i jakie role pełnią. Zanim jednak trafią na linię frontu, Ukrainki muszą najpierw dostać się do armii, co samo w sobie jest wyzwaniem.
З медичною освітою чи без медичної освіти відповідні посади просто-напросто відмовляли.
Z doświadczeniem medycznym czy bez, po prostu od razu odmawiano mi udziału w działaniach bojowych. Odrzucano mnie wielokrotnie. Patrzyli na mnie i mówili: masz 19 lat, pewnie jeszcze nie wiesz, czego tak naprawdę chcesz.
Дивились на мене, 19 років, ти, напевно, ще не до кінця.
Aktywne działania bojowe i stereotypy sprawiają, że wiele jednostek niechętnie przyjmuje kobiety, nawet na stanowiska tyłowe, nie mówiąc już o bojowych.
Они говорят, ну мы можем вас взять.
Powiedziano mi, możemy zaproponować ci stanowiska administracyjne, kancelista, księgowa, prawniczka, geodetka. Wysłuchałam wszystkiego, co mieli do powiedzenia i odparłam. Dobrze, ale to nie jest to, czego chcę. Chcę służyć z bronią w ręku. Tylko na mnie popatrzyli i powiedzieli, nie bierzemy kobiet na takie stanowiska. A ja im odpowiedziałam, cóż, myślę, że jednak weźmiecie. Przed 2022 rokiem kobiety na pierwszej linii frontu były rzadkością. Jedną z nielicznych była Marines Jaryna Czornogus, która mówiła: po pierwsze, zaakceptuj, że nie będzie łatwo.
Who is going to sign
Zaakceptuj, że jako kobieta wchodząca do pracy postrzeganej głównie jako męska, spotkasz się z wieloma przeszkodami, wątpliwościami ze strony kolegów i dowódców. Musisz to wszystko przetrwać. Dziś sytuacja znacznie się poprawiła i kobiety mogą obejmować większość stanowisk bojowych i niebojowych.
Жінки рекрутувалися у нас снайпері, бойові медики.
Służą jako snajperki, medycy bojowi, operatorki dronów, kancelistki i prawniczki.
Якщо люди мають базову медичну освіту,
Te z wykształceniem medycznym mają nawet uproszczony proces rekrutacji.
порядок діло.
Dla niektórych kobiet życie cywilne po prostu nie dawało wystarczającego spełnienia.
Ще недавно я була у Львові, пила каву, а зараз я стою в амуніції.
Jeszcze niedawno siedziałam we Lwowie popijając kawę. Teraz stoję tutaj w pełnym rynsztunku.
Мені недостатньо того, що я просто доначу щоденно.
Codzienne przekazywanie darów to było za mało. Chciałam zrobić więcej. Inne wstępują do armii z jasno określonym celem – zemstą za utraconych bliskich.
Загинули мої друзі, мій хлопець, мій друг і моя близька людина.
Straciłam przyjaciół, chłopaka, kogoś bardzo bliskiego. Mój dowódca, wiedźma, obiecała mi broń dużego kalibru do wielkiej zemsty. Kobiety w wojsku często żartują na temat swojego miejsca w armii.
Я вообще считаю, что женщина создана для армии, потому что для выполнения задач.
Szczerze mówiąc, myślę, że kobiety są stworzone do wojska. Po pierwsze, jesteśmy mniejsze, więc mniej widoczne.
Во-первых, она маленькая, я не так
Potrzebujemy mniej materiału na mundury, jemy mniej. Możemy dłużej obyć się bez jedzenia i wody, a nawet nasza krew szybciej krzepnie, jeśli zostaniemy ranne. Z takim nastawieniem kobiety podejmują się ról medyków bojowych, strzelców, a nawet szturmowców na pierwszej linii.
Я військовослужбовець, жінка, штурмовик.
Jestem żołnierką, szturmowcem. Wyskoczyliśmy z Bradley'a i to już byłam na wojnie.
Ми випригнули з Бредлі, і все, я на війні.
Kule świstały mi nad głową. Już owijałam rozerwaną dłoń kogoś z towarzyszy.
У мене над головою літають кулі, я вже перев'язую комусь руку, бо вже
Olen, to już nie szkolenie, to prawdziwe starcie. Zostanie szturmowcem wymaga nie tylko wytrzymałości fizycznej, ale też odporności psychicznej. Kobiety często pracują ciężej niż mężczyźni, aby udowodnić, że zasługują na swoje miejsce.
То мені треба вдвічі більше працювати, показувати.
Muszę pracować dwa razy ciężej, żeby pokazać, że jestem do tego zdolna. Weźmy na przykład Panterę, doświadczoną żołnierkę z brygady Lut, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza furia. Ta bezkompromisowa brygada została stworzona przez ochotników, z których wielu zdobywało doświadczenie w policji. Dla części kobiet służba w policji patrolowej to tylko rozgrzewka przed wejściem do ról bojowych, zamiana mandatów i radiowozów na karabiny i manewry lekkiej piechoty. Zanim Pantera dołączyła do swojej jednostki, miała jeszcze jedną przeszkodę – zdobycie zgody rodziców.
Каже, так, передзвони батькам і кажи, що ти йдеш.
Dowódca powiedział: zadzwoń do rodziców i powiedz im, że dołączasz.
І я от набрала прямо перед ним,
Więc zadzwoniłam, stojąc tuż przed nim i mówię: idę do Luta.
я над і кажу, мама, тато, як почули, що я йду і вони кажуть, так, зробіть,
Mama i tata na to: zróbcie coś, żeby nie przeszła selekcji. Sprzeciwiali się do samego końca. Upór Pantery się opłacił, a dziś stoi już na strzelnicy, przygotowując się do kolejnych misji bojowych. Zasługuje na lajka, prawda? Czasami ludzie w ogóle nie wierzą, że kobiety służą w rolach bojowych.
В кінці він каже: ну, у вас медик знає більше, ніж командир батальйону.
Powiedział: twój medyk wie więcej niż dowódca batalionu.
Хто тут медик?
Kto tu jest medykiem?
Каже, та ж ви.
Odpowiedziałam. A jak myślisz?
Він каже, я не медик, я кулеметниця.
On na to: ty.
Він посміявся.
Zaśmiałam się i mówię: nie jestem medykiem, jestem karabiniarzem.
Я вийшла, думаю, ну, чувак класний, та каже, що я не кулеметниця.
On się uśmiechnął, a ja sobie pomyślałam: fajny facet, nawet jeśli mi nie wierzy.
Він опитав всіх моїх хлопців, командирів, там, які були потім прийшли, чи дійсно це так?
Później pytał wszystkich moich chłopaków i dowódców, żeby potwierdzili.
І каже, а можна з вами сфоткатися?
A potem wrócił i zapytał: mogę zrobić sobie z tobą zdjęcie?
Бо мені ніхто не повірить, що ви дійсно кулеметник.
Bo nikt nie uwierzy, że naprawdę jesteś karabiniarzem. Kobiety w siłach zbrojnych Ukrainy służą w rolach bojowych niezależnie od wzrostu czy budowy, kierowane niezłomną wolą walki.
Та в мене ствол більше, ніж я.
Moja broń jest większa ode mnie.
Я стою наводжуся, повний зріст, а хлопці буває нахиляються, я стою так собі ще й на плиту можу там, коли вона стабільно стоїть, залізти,
Strzelam stojąc w pełnej postawie, podczas gdy chłopaki się pochylają. Mogę nawet wejść na płytę podstawy moździerza, jeśli jest stabilna, żeby mieć lepszy widok. Weźmy Walentynę. Ma zaledwie 19 lat, ale już opanowała obsługę moździerza 2B11 Sani kalibru 120 mm, skutecznie niszcząc pozycję wroga. Jej broń wcale nie mała. Sam moździerz waży 200 kg, a każdy pocisk 16 kg. Rozstawienie moździerza to niełatwe zadanie. Lufa opiera się na specjalnie wkopanej płycie podstawy, podpartej dwójnogiem, który trzeba szybko i precyzyjnie wyregulować. Zadaniem Walentyny jest upewnienie się, że moździerz jest ustawiony prawidłowo wraz z celownikiem artyleryjskim. Procesem tak wymagającym, jak to brzmi. Jej dowódca Wiedźma to kolejna doświadczona wojowniczka.
З відьмою З командиром чудово працюється.
Praca z wiedźmą jako dowódcą jest niesamowita.
Вона дає тільки чіткі, обдумані прикази за її схемами, ефективно, продуктивно.
Wydaje jasne, przemyślane rozkazy i wszystko przebiega gładko zgodnie z jej planem. To kobieta ze stali. Czy jedzie na front, czy rozwiązuje problemy, nic jej nie zaskoczy.
І на позиції, ну, взагалі немає питань.
Kolejna niepowstrzymana kobieta to Chile, snajperka w brygadzie Rubież.
Якщо противник виявляє снайпера,
Jeśli wróg zauważy snajpera, rzuca na niego wszystko, co ma. Ale nawet w takich warunkach Chile nie traci zimnej krwi i wykonuje swoje zadania z precyzją.
снайперська взагалі задача — це вивести людину, вивести, пардон, не людину, вивести просто його зі строю.
Zadaniem snajpera jest wyeliminować kogoś, przepraszam, nie kogoś, wyeliminować wroga z walki. Nie ma znaczenia, gdzie go trafisz.
Тобто, ну,
Liczy się, by został wyłączony z akcji. Jej ulubioną bronią jest karabin UR-10 kalibru 308.
так, подобається, вона легенька, вона зручна в використанні.
Lubię go. Jest lekki, poręczny i po prostu fajny, niewielki karabin snajperski. Idealny na dystanse od 300 do 800 metrów. To jego optymalny zakres. Później snajperzy przechodzą na większe kalibry jak 338 Barrett czy Ruger. Im jesteś bardziej doświadczony, tym większy kaliber dostajesz. Jeśli ktoś chce zostać snajperem w naszej brygadzie, zapraszamy. Mamy najlepszych instruktorów, którzy nauczą wszystkiego o karabinach snajperskich i ich obsłudze. Oczywiście snajperzy potrzebują nie tylko umiejętności, ale też sprzętu. Dużo sprzętu. I tu kobiety stają przed szczególnym wyzwaniem – mundurami.
Жінка, коли приходить на службу, їй видають чоловічі труси.
Kiedy kobiety wstępują do wojska, dostają męską bieliznę. Serio. Przez lata musiały zamawiać mundury na miarę. Przerabiać męskie komplety i dosłownie nosić męskie bokserki.
Командир.
Sytuacja jednak się zmienia. W 2024 roku zamówiono 65 tysięcy kompletów damskich mundurów, lepiej dopasowanych do kobiecej sylwetki.
Конструкцію коміра, щоб він краще прилягав до шиї.
Dopasowano strefę klatki piersiowej, przeprojektowano kołnierz, by lepiej przylegał, poszerzono biodra i dodano rozcięcia po bokach dla większego komfortu.
Розширено в області стегон, в області бокових швів додано розрізи для.
Jest nawet ściągacz z tyłu, by można było dostosować krój. Choć mundury stają się coraz lepiej dopasowane, wciąż istnieje luka w dostępie do podstawowych środków higienicznych i leków.
Багато хто умовчує. Ну, тобто у мене наприклад, була
Mało kto o tym mówi. Zrozumiałam, że muszę nosić ze sobą leki na problemy z układem moczowym wywołane zimnem, brakiem wody czy higieny.
засоби
W mojej apteczce są nie tylko środki przeciwbólowe i przeciwgorączkowe, mam też preparaty na takie właśnie dolegliwości.
спати,
Kobiety stykają się z tymi problemami nawet podczas szkolenia podstawowego, które jest takie samo dla mężczyzn i kobiet. To właśnie wtedy wychodzi na jaw, kto jest gotowy do walki, a kto lepiej odnajdzie się w innych rolach. Większość jednostek oferuje także dodatkowe szkolenia, więc kobiety dążące do ról bojowych mają sporo okazji, by się przygotować. A propos, szkolenie podstawowe w Siłach Zbrojnych Ukrainy zasługuje na osobny film, więc nie zapomnijcie zasubskrybować, żeby go nie przegapić. Po ukończeniu szkolenia kobiety, które wybierają front, często stają twarzą w twarz z wrogiem w intensywnych, decydujących o życiu i śmierci sytuacjach.
Я зачищаю окопи, йду перша, втикаюся.
Czyszczę okopy i wchodzę pierwsza. Raz skręciłam za róg i nagle stanęłam nos w nos z wrogiem. Nie był uzbrojony, po prostu szedł, ale zamarłam. On też. Był zaledwie 5 metrów ode mnie i patrzył na mnie, a ja zamarłam. Dlaczego? Bo jedna z zasad, którą nam wpajają, brzmi: nie strzelaj, dopóki nie masz pewności, że to nie swój. Tą zasadą kierują się także medycy polowi, rola, którą pełni wiele kobiet, choć jest to zadanie niezwykle trudne.
Пневмоторакси, гемоторакси, поранення голови, поранення черевної
Odma opłucnowa, krwiak opłucnej, urazy głowy, rany jamy brzusznej, nawet obrażenia za pancerzem, gdy odłamki przedostają się przez kamizelkę.
закриті броньовані заповнені травми броні.
Były traumatyczne amputacje. Każdy rodzaj urazu, jaki można sobie wyobrazić, widzieliśmy to wszystko. Mimo ogromnej presji, ukraińscy medycy uratowali dziesiątki tysięcy istnień. Ale ryzyko, jakie podejmują, jest równie wielkie jak to, z którym mierzą się żołnierze walczący na froncie.
Нашу позицію ну, зібрали, можна сказати.
Nasza pozycja została zmieciona, a chłopaki wynieśli rannego kolegę.
І хлопці витягли 300-го.
Próbowaliśmy go opatrzyć na środku ulicy. Wtedy spojrzałam w górę i pocisk RPG wybuchł dosłownie kilka kroków ode mnie.
Далеко від мене взривається РПГ.
Є контузія в мене також.
Ja też miałam wstrząśnienia mózgu.
Був прильот міни 120 недалеко.
Moździerz kalibru 120 mm spadł niedaleko, a teraz jedno z moich uszu nie działa tak dobrze.
Ну, так, трошки поганенько, одне вушко чую, але це не критично, є в людей набагато гірші проблеми після цього.
Ale hej, to nic wielkiego w porównaniu z tym, przez co przechodzą inni.
У мене була просто травма спортивна.
Jedną z kobiet, której historia obiegła świat, jest Rusłana Danilkina, która straciła nogę i niemal życie, gdy pocisk kasetowy rozerwał fotel pasażera, na którym siedziała.
Момент взриву, і якось несвідомо я сховала голову, і потім я дивлюся, що я вже тримаюся за коліно, і одразу зрозуміла, що сталося.
Pamiętam wybuch. Instynktownie schyliłam głowę. Potem spojrzałam w dół i zobaczyłam, że trzymam się za kolana. Od razu wiedziałam, co się stało. Nie chciałam w to uwierzyć. Krzyczałam do towarzyszy, co się dzieje, ale nie było odpowiedzi.
Я не хотіла в це вірити, я
Gdyby w pobliżu nie było medyków, którzy udzielili jej natychmiastowej pomocy, Rusłana zmarłaby z powodu utraty krwi. Dziś przechodzi rehabilitację wraz z setkami innych kobiet, walcząc o odzyskanie swojego życia.
Я хочу жити, я хочу показувати людям те, що це можливо.
Chcę żyć. Chcę pokazać ludziom, że to jest możliwe. Moje najprostsze marzenie?
Моя сама така проста мрія, я хочу стати на коньки і поїхати.
Chcę stanąć na łyżwach i znowu jeździć. Marzę o tym, by wsiąść na rower.
Я мрію о велосипеді, і якщо в мене немає.
Utrata nogi nie oznacza, że straciłam wszystko. Te kobiety zostawiły swoje rodziny, bliskich i dawne życie, by chronić to, co dla nich najcenniejsze. Ich determinacja jest absolutnie inspirująca. Bez względu na wszystko trwają przy swojej decyzji i wykonują obowiązki z dumą. A choć ich podstawowe potrzeby w wojsku nie różnią się od potrzeb mężczyzn, jest jedna rzecz, co do której wszystkie się zgadzają. Potrzebują amunicji, by doprowadzić do zwycięstwa.
А ви був контракт так
Gdyby istniał kontrakt dożywotni, podpisałabym go z zamkniętymi oczami. Mam nadzieję, że jakoś uda się to wszystko zakończyć. Wierzę, że nasza jedność może to sprawić. Która historia poruszyła cię najbardziej? Runa, dowódczyni jednostki przeciwlotniczej. Chile, snajperka. Czy Pantera szturmowiec? Napisz w komentarzu.